Drodzy mieszkańcy Krosna, szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt oraz Nowego Roku chcę Państwu przekazać najserdeczniejsze życzenia. Niech święta Bożego Narodzenia będą dla Państwa pełne zdrowia, wolne od wszelkich trosk i zmartwień, przepełnione spotkaniami z najbliższymi i przyjaciółmi. A nadchodzący dwa tysiące dwudziesty drugi rok niech będzie rokiem spokoju, spełnienia wszelkich planów i zamierzeń, abyśmy mogli powiedzieć, że był to naprawdę dobry rok. Wszystkiego najlepszego.